Witajcie, Gwiezdne Istoty. Podcast Poradnia Astrologiczna to miejsce, gdzie będziemy mogli porozmawiać o astrologii, a także tematach związanych z psychologią i rozwojem osobistym. Chciałabym zaznaczyć, że podcast jest skierowany do osób interesujących się astrologią. Znajdzie się tutaj także miejsce dla tych, którzy chcą odkryć nowe dziedziny życia i poszerzyć swoją wiedzę. To co, zaczynamy?
Witajcie, Gwiezdne Istoty, z tej strony Martyna z Poradni Astrologicznej. Zgodnie z zapowiedzią dzisiaj chciałabym z Wami omówić budowę horoskopu oraz alfabet astrologiczny. Myślę, że temat jest dość rozległy, w związku z tym jest taka możliwość, że ten odcinek podzielę po prostu na dwie części, z uwagi także na to, że ostatnio miałam problemy z gardłem, więc nie chciałabym go też za bardzo nadwyrężać. Nie przedłużając, przechodzę do tematu. Ostatnio dowiedzieliśmy się, że horoskop możemy przedstawić właśnie w formie koła podzielonego na dwanaście części reprezentowanych przez znaki zodiaku. Jeśli chodzi o budowę horoskopu, czyli tego koła, możemy tu rozróżnić następujące elementy. Sam zodiak, czyli koło zewnętrzne. Wewnątrz tego koła znajdują się planety oraz światła. Dodatkowo mamy podział na domy horoskopu oraz osie horoskopu, czyli ascendent, descendent, medium coeli i moon coeli. Dodatkowo pamiętajmy, że planety, światła i osie horoskopu mogą względem siebie tworzyć aspekty, czyli odpowiednie połączenia kątowe, o których będę wspominała w dalszej części podcastu. Tak jak wspomniałam, głównymi elementami horoskopu są planety, zodiak, osie i aspekty. Jeśli chodzi o planety, to symbolizują cechy charakteru. Zodiak, czyli obszar, na którym znajduje się planeta, będzie opisywała jej działanie. Osie oraz domy horoskopu pokazywać będą nam wszystkie obszary naszego życia, ponieważ domy horoskopu opisuje dwanaście obszarów naszego życia, a aspekty między planetami mówią o dynamice naszego charakteru oraz o sposobie naszego działania, a także zwracają uwagę na sytuacje czy też na obszary naszego życia, gdzie może się nam bardziej wieść lub gdzie powinniśmy zwrócić większą uwagę. Pierwszym elementem budowy horoskopu, który bym chciała omówić, jest zodiak. Tak jak wspomniałam, zodiak Znajduje się po zewnętrznej stronie koła horoskopu podzielonego na dwanaście części po trzydzieści stopni każda taka mała cząsteczka. I bardzo ważnym elementem jest to, aby pamiętać, że jeśli opisujemy znaki zodiaku na kole horoskopu, należy je przedstawiać odwrotnie do ruchu wskazówek zegara, czyli jeżeli rozpoczynamy zodiak od barana, to po lewej stronie będzie się znajdował byk, a po prawej stronie będą znajdowały się e, ryby. Mówię o tym dlatego, że bardzo często, jeżeli korzystacie z jakichś grafik albo chcecie sobie e, gdzieś coś wydrukować albo wrzucić na, na swoje social media, w bankach grafik to koło zodiaku jest przedstawione właśnie w błędny sposób. No dobrze, ale skąd wziął się ten zodiak? O co tutaj chodzi z tym zodiakiem? Dlaczego akurat taki, a nie inny podział? Jak dobrze wiemy, Ziemia porusza się jednocześnie na dwa sposoby. Pierwszy to okrążenie Słońca, drugi to jest w ruchu wokół własnej osi. I w momencie, kiedy nałożymy na siebie te dwa ruchy, zmieniają się pory roku oraz zmieniają się pory dnia. Kiedy Ziemia okrąża Słońce, to na horoskopie widzimy, jak to Słońce zmienia się na tle kolejnych znaków zodiaku. Natomiast kiedy Ziemia kręci się wokół własnej osi, w horoskopie będziemy to widzieli jako Słońce i planety w kolejnych domach horoskopu. Jak pewnie wiecie, znaki zodiaku odzwierciedlają gwiazdozbiory, które znajdują się na niebie. Natomiast jeśli chodzi o ich szerokość, nie jest to oczywiście adekwatne, ponieważ niektóre gwiazdozbiory są dużo szersze, a niektóre są węższe. Natomiast my tutaj stosujemy ujednolicony podział trzydziestostopniowy.
I w poszczególnych częściach będą znajdowały się planety, które w zależności od tego, w jakim znaku zodiaku, na jakim terytorium znaku zodiaku się znajdą, w taki sposób będą się tam zachowywać. Można więc powiedzieć, że znaki zodiaku opisują nam działanie planet, czyli można to trochę porównać do jakby sceny teatralnej, do jakiegoś obszaru państwa, czyli powiedzmy jakaś planeta przyjechała do jakiejś miejscowości i w tej miejscowości należy się zachowywać w określony sposób. Tak jak już wiecie, znaków zodiaku mamy dwanaście. Dla tych osób, które oglądają mnie na YouTubie, Jest przygotowana specjalnie plansza, która przedstawia właśnie te dwanaście znaków, dwanaście symboli, przy okazji opisując, jakiego rodzaju jest to jakość oraz jaki żywioł przypisany jest do danego znaku zodiaku. Kolejnym elementem są planety i kiedy mówimy o planetach, bardzo często zdarza się tak, że wciągamy to ta, w to zagadnienie także światła, którymi są Słońce oraz Księżyc. Dlatego kiedy studiujecie różnego rodzaju książki, najprawdopodobniej Słońce oraz Księżyc będą po prostu pod tym zagadnieniem. Jeśli chodzi o alfabet astrologiczny związany z planetami, przygotowałam dla Was planszę i o tyle, o ile ze znakami zodiaku mniej więcej jesteśmy zapoznani, w związku z tym, że czasami pojawiają się te symbole przy krótkich gazetowych horoskopach, o tyle z planetami może być trochę problem, dlatego pozwolę sobie tutaj zastosować bardzo szybkie triki, jak zapamiętać poszczególne symbole, jeśli chodzi o planety i światła. Słońce jest banalnie proste do zapamiętania, po prostu wygląda jak nasze słoneczko z kropką w środku. Księżyc przypomina księżyc. Jeśli chodzi o Merkurego, wygląda on jak głowa z dodatkową anteną, która zbiera informacje, ponieważ Merkury jest także uznawany za planetę związaną właśnie z informacjami, komunikacją. Wenus, myślę, że też dość szybko ją zapamiętacie, ponieważ bardzo często pojawia się ten symbol na toaletach. No, w związku z tym Wenus, planeta kobieca, planeta miłości. Tutaj też dość łatwo jest to sobie zobrazować. Jeśli chodzi o planetę Mars, jest ona przedstawiona jako koło ze strzałką skierowaną w prawą stronę pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Mars jest bogiem wojny, więc myślę, że ta strzałka jako strzała wycelowana, myślę, że też dość szybko Wam się skojarzy. Jowisz, planeta, która powiększa, planeta szczęścia, planeta dobrobytu, przedstawiana jest w formie takiego krzesełka. Mi ona się kojarzy z takim krzesłem, które, na które możemy dość wygodnie usiąść, rozsiąść się, więc moim zdaniem można to też dość szybko sobie skojarzyć jako po prostu coś wygodnego, coś, czego mamy dużo, rozsiadamy się przyjemnie i wygodnie. Saturn. Jeśli chodzi o Saturna, Saturn jest nazywany planetą maleficzną, czyli planetą, która będzie pomniejszała, która nas będzie ograniczała. Ale Jest to też planeta, która mówi o tym, że jeżeli wykonamy określoną pracę, to ta praca zostanie nam zwrócona z dodatkowymi benefitami. I tak też kojarzy mi się ten symbol, ponieważ jest to taka, e, taka sinusoida, gdzie na, od, zaczynamy od pewnego momentu i musimy bardzo, bardzo mocno się wysilić, aż wejdziemy na górę i z siłą wodospadu zostaniemy po prostu wystrzeleni do góry i już wszystko pójdzie nam wtedy dużo łatwiej. A to, co zdobyliśmy wcześniej, już przy nas zostaje. Jeśli chodzi o Urana, Uran jest nazywany planetą nowych technologii i też trochę tak ten symbol się kojarzy, jak coś przedziwnego, jak jakaś eh, antena skierowana talerzami w prawo i w lewo. Przypomina trochę schemat skrzyni biegów. I ja też to tak trochę odczytuję, że Uran y, jako ta planeta mówiąca o nowych technologiach pokazuje nam, że możemy te biegi dość szybko, dość szybko zmienić i po prostu z siłą rakiety przyspieszyć. Neptun, myślę, że nikt nie będzie miał problemu z zapamiętaniem tego symbolu. Jest to po prostu trójząb, który kojarzony jest oczywiście z władcą mórz i oceanów Neptunem. Jeśli chodzi o Plutona, Pluton jest planetą, która radykalnie odsłania coś, co wcześniej było niewidoczne i nagle zostaje ujawnione. I tutaj mamy do czynienia z symbolem, który wygląda trochę jak kielich, w środku którego jest taka mała kuleczka, mała piłeczka, która nagle zostaje wystrzelona i pokazana wszystkim. Więc tak mi się kojarzy ten Pluton właśnie, ten symbol, jeśli chodzi o tą planetę. No dobrze, to już omówione mamy znaki zodiaku, mamy omówione planety. Kolejnym elementem są domy horoskopu. Domy horoskopu mówią nam o tym, w jakim obszarze życia możemy realizować potencjał planet znajdujących się w danym domu. I tych domów horoskopu mamy również dwanaście. Jeśli chodzi o wyznaczanie domów horoskopu, to mamy bardzo dużo różnego rodzaju systemów tych domów, czyli podziału, ponieważ w niektórych horoskopach te domy będą o równych szerokościach kątowych, w innych podziałach będziemy mieli te domy o różnych szerokościach kątowych, więc w zależności od tego, jakim systemem posługuje się astrolog, tak ten podział domów horoskopu będzie wyglądał. Jeżeli chodzi o mnie, to ja stosuję system domów Placidusa. No jakoś najbardziej ten system domów do mnie w tym momencie przemawia. Więc tak jak wspomniałam, Domy horoskopów są to obszary odpowiadające za poszczególne dziedziny naszego życia i odpowiadają właśnie nam na pytanie, gdzie możemy te potencjały planet realizować. I liczymy, zaczynamy te domy od ascendentu, przesuwając się w dół, czyli zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Pierwszy dom odpowiada nam za wygląd, to w jaki sposób działamy, w jaki sposób będziemy podchodzili do wielu rzeczy. Drugi dom odpowiada za pieniądze i wartości. Trzeci dom za edukację podstawową oraz podróże. Czwarty dom będzie mówił nam o naszym domu, o rodzinie, o ojcu oraz o poczuciu bezpieczeństwa, czyli o tym, co nam daje to poczucie bezpieczeństwa. Piąty dom to romans, dzieci, twórczość, szeroko pojęta kreatywność oraz rozrywka. Dom szósty to zdrowie, choroby, ale także i obowiązki oraz to, jak współpracujemy na przykład z naszymi pracownikami. Dom siódmy odnosi się do związków partnerskich, wszelkiego rodzaju umów oraz mówi także o naszych otwartych wrogach, czyli o osobach, które nie do końca dobrze nam będą życzyły i to jeszcze w sposób, no można powiedzieć, że trochę perfidny, ale będziemy wiedzieli dokładnie, o które osoby chodzi. Dom ósmy jest to dom odpowiadający za wspólny majątek, zagrożenie życia oraz wszelkiego rodzaju spadki, czyli to, co zostaje nam w jakiś sposób podarowane, dane. Dom dziewiąty to wyższa edukacja, dalekie podróże oraz religie. Dom dziesiąty. Dom mówiący o karierze, o zawodzie oraz o naszej relacjach, naszym stosunku do naszej matki. Dom jedenasty to dom szczęścia, przyjaciół i wszelkiego rodzaju fundacji, stowarzyszeń i działań prospołecznych. Jeśli chodzi o dom dwunasty, to tu będziemy mówili o duchowości, o sztuce. Jest to także dom mówiący o odosobnieniu, ale także dom, który wskazywać nam będzie ukrytych wrogów. Jeśli chodzi o te opisy domów, one są bardzo skrócone oczywiście, ponieważ jeśli chodzi o rozszerzenie tematyki domów, myślę, że to jest temat na zupełnie osobny, osobny odcinek. Kolejnym elementem, który chciałabym omówić, są aspekty. Ponieważ jest to temat dość szeroki i mamy tych aspektów naprawdę kilka do omówienia, myślę, że to już będzie temat na kolejny odcinek podcastu. Zapraszam serdecznie.
Kochani, na koniec tego odcinka mam do Was serdeczną prośbę. Jeśli te treści są dla Was wartościowe, przydatne, będę Wam bardzo wdzięczna za zostawienie kciuka w górę, komentarza, jeżeli macie jakiekolwiek pomysły, o czym można byłoby tutaj mówić, albo chcielibyście mi na coś zwrócić konstruktywnie uwagę. Jestem bardzo otwarta. Jest to naprawdę dla mnie ogromnie ważne, abym wiedziała, że to do Was w jakikolwiek sposób trafia. Także pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!